Zwróć uwagę na te cztery podstawowe aspekty lakierowania proszkowego, aby uniknąć powstawania kropek na farbie proszkowej na gotowej powłoce. Powstawanie tych kropek na farbie proszkowej może być wynikiem wielu różnych czynników. Od zanieczyszczeń, przez niewłaściwe przygotowanie powierzchni, problemy z farbą, a także nieprawidłową aplikację, po warunki utwardzania i środowiska pracy. Aby uniknąć tego problemu, musisz zwrócić szczególną uwagę na po pierwsze, dokładne czyszczenie i przygotowanie powierzchni, po drugie, używanie dobrej jakości farby proszkowej i odpowiednich ustawień aplikacji, po trzecie, przestrzegania zaleceń producenta dotyczących temperatury i czasu utwardzania, no i najważniejsze, utrzymania czystości i kontrolowania warunków środowiskowych w obszarze aplikacji farby. Jeśli zadbasz o każdy z tych aspektów, najprawdopodobniej pozwoli Ci to uzyskać gładką i jednolitą powłokę farby proszkowej bez defektów w postaci kropek.